Siema widzowie, nagrywam dla was dziś nowy film na y, mój kanał z Fortnite'a i robimy dzisiaj tylko piła challenge. Że tylko gram piłą. Że mogę używać tylko piły po prostu. Do rotowania i do zabijania. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Gram oczywiście Battle Royale zwykłe, żeby nie było jakoś inaczej. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Ale jak nie, to no to trudno. Po prostu nie wyjdzie. Ale wątpię, żeby nie wyszło. Dobra, ja się z wami widzę, jak się załaduje wszystko. Dobra, już się załadowało, więc polecimy sobie w sumie może na zaświaty. Na zaświaty. Sobie na zaświaty dwa tysiące metrów. Okej. No, na zaświaty, bo to będzie dobry. Dobry bus jest, więc polecimy na zaświaty. Dobra, ja już sobie wyskoczę. Usunę znacznik. Mam nadzieję, że wygram, nie wiem. Ostatnio jak robiłem jeden, jedną skrzynkę challenge, to było dwa miesiące temu. Więc, no nie wiem, jakoś dawno nie było tego. Nie nagrywałem jakoś dawno jakichś challenge'y. No miałem nagrywać i nie nagrałem w końcu. Ale może jeszcze będzie jeden, ale nie wiem jaki w sumie, nie wymyśliłem. Wydaje mi się, że piła będzie fajna, że tylko piłą. Nie wiem, może jeszcze jakiś challenge, nie wiem, na przykład. Nie wiem, jaki challenge. Albo tylko bronią Mephisto może. No nie wiem, może taki, nie wiem jaki w sumie. Więc ja mogę tylko piły używać, dlatego jakby chodzi o to, że dopóki nie znajdę piły, no to mogę używać innych broni, ale jak znajdę piłę, to już muszę używać tylko piły. Więc ja mogę normalnie sobie skrzynki brać. O, tam jest... Nie wiem, co to jest za ziom, ale dobra. Nie strzelaj do mnie. Dobra, ja go sobie zabiję pewnie. Ja fa fajnie jakby dropnęła piła w pierwszym. Gdzie jest? A ja go nie widziałem, myślałem, że on był tam. O kurde, co jest? Dobra. Piła, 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 pi... Dobra, nie ma piły.
Piła gdzieś musi być. Jeśli jej nie znajdę przez cały mecz, będę trochę zawiedziony. Zastanawiam się, gdzie może być piła. Dobra, idę tam. Tu, dawaj piłę, dawaj piłę. No nie, no ten, tym też bym pograł chętnie, ale no za niedługo będę musiał... Nie, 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 Fiza, nie Fiza. Niedługo będę musiał to wywalić. I oczywiście działko też się liczy, bo jakby działkiem mogę grać, dlatego że działko to jest niby broń, ale tak naprawdę to mogę... Albo dobra, nie, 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 nie muszę grać działkiem. I zobaczyć, co dropi z Mephisto, bo chciałem zobaczyć w ogóle, co dropi z Mephisto, więc idę go zabić. Co? Nie da się go zabić? Aha, on ma tu jakąś tarczę. Aha, ej, wiem, jak go można zabić tarczą, ale ja nie mam tarczy. No to nieźle, to nie sprawdzę tego, bo chciałem zobaczyć, czy się da zabić Mephisto, no ale nie da się. Jakby przez... Normalnie, tylko się da tarczą, bo oglądałem i myślałem, się zastanawiałem, dlaczego gościu to robił tarczą, a nie czymś innym. Czyli okazuje się, że tylko tarczą można zabić Mephisto. To ciekawe, tego nie akurat nie wiedziałem jakoś. Myślałem, że jak gościu zabijał tarczą na filmiku, no to to był jakiś clickbait. No nie, nawet ja nawet jeszcze piły nie mam. Myślałem, że przecież mogłem na postępne iść. Czy tam posępne, nie wiem, jak to się nazywa. Tam przecież jest ziomek, który daje to. Ja nie wiem, jak on się nazywa. Co jest? Cofnęło mnie. Halo. Fortnite. O Jezu. No nie tutaj miałem iść. Dobra, idziemy na postępne, czy tam posępne. Nie wiem, jak to się nazywa. Ja tego nigdy nie umiem wymówić. Hmm, może piła będzie po drodze, ale wątpię, więc pójdę. O, Metal Wall. To się przyda. Przyda się Metal Wall. Okej. Jest chłop, dobra, to ja muszę go zbombić. Co ty tutaj budujesz, kolego? O, dostałeś w nogę. Dobrze. O, jego ściana mi zatrzyma wszystko, co on miał. Co on miał? No maców to on za dużo nie miał. Ale dobra, przynajmniej ważne, że mam jakiekolwiek macy. Ważne, że miał jakiekolwiek, ale dobra, może piłę znajdę. O, bili bomby! Ja w ogóle nigdy tego, tym nie grałem, ale trudno. Piła, proszę, żeby to była piła. To akurat tarcza. To wtedy mogła mi dropnąć tarczę, nie teraz. Więc tutaj może być... Czy tutaj jest ten ziomek, bo jeszcze go nie ma? Jest. A ty masz piłę? Nie wiem, czy ktoś od niego nie wykupił. Nie wykupił nikt. Dobra, kupuję piłę. I wywalam to. Dobra, jeszcze to działko wywalę, żeby nie było, że... Nie wiem, bo nie wiem, czy to się uznaje, że jak... No nie, bo to się tak nie ten... Nie wiem, czy to się uznaje. Więc wolę zostawić tą tarczę, żeby nie... Tą... Wolę zostawić...
No jak to się nazywa? No działko to automatyczne, żeby nie było, że na przykład, że oszukuję, ale to działko ledwo bije, ale dobra, niech już będzie. Wolę, żeby było piłą. No i mi to za chwilę piła dropnie, ja to wiem. Ile leczenia ja będę miał? Ja nic nie potrzebuję więcej. Jakby leczenie i może jetpack by mi się przydał. No i wiem, najlepiej jeszcze. Jeszcze, jeszcze by było najlepiej, jakbym miał jetpack. Jetpack by się mi bardzo przydał, ale ja znając swoje szczęście. Ja w ogóle jetpacka nie widziałem. Ja nawet nie wiem, czy jetpack jest w ogóle jeszcze w grze. Nie wiem, czy jest, dlatego że ja go nie widziałem dawno. Bo ja zazwyczaj ostatnio grałem dużo rankedy, ale no nawet jak gram sobie zwykłe. Ma, zwykłe, zwykłe Battle Royale, no to ja nie, jakoś nie widzę. Dobra, ja mam wszystko, brakuje mi dwóch apteczek i ja będę miał full loot. I matsów trochę, o, akurat apteczka. Um, dobra, tu jest pewnie gdzieś apteczka, leży tu. No to ja mam full loot. Dosłownie, ja mam wszyscy, jakie, chyba wszystkie prawie, całe możliwe prawie leczenie. Dobra, brakuje mi tylko jagódek. Chyba tylko jagódki. O, widzę ziomka. Jakby słyszałem. Widziałem strzał, więc... O, Billy bomby! Ja bym mógł też z Billy Bomby grać. Ja nigdy jeszcze nawet nikogo nie obiłem tym Billy, tą Billy Bombą. A zabić to ja nawet nikogo jeszcze prawie nie widziałem. Widziałem, wiem, że ludzie mają często Billy Bomby, bo widziałem. No i dobra. O nie. Ja uciekam od niego. On jedzie samochodem, ja się tu gdzieś schowam. Bo nie chcę tak szybko zakończyć tego challenge'u, bo obawiam się, że on może mnie zabić jakoś łatwo, więc ja sobie tutaj poczekam. Nie będę trzymał piły, bo nie wiem, czy to tak nie działa, że ona jakby ma taki głos. No. W zamku doma jest niewzięty medalion. No i z rafta. Nie no, on tu musiał wyjść. Dobra, ja uciekam od niego. Ja nie chcę tak szybko paść, a wydaje mi się, że on może mnie zabić. Tak ja po prostu ucieknę. Mam nadzieję, że nie będzie do mnie strzelał. Mam nadzieję, że ma pokojowe warunki. No chyba ma, bo do mnie nawet nie strzelał. Ale jak będzie mnie gonił, to po prostu wezmę auto. No chciałem jak najbardziej, ale jeśli on będzie mnie gonił... Chciałem na jak najbardziej grać piłą, że pod rotate, ale dobra. Najwyżej. Go nawet nie ma, nawet ze mną nie chciał iść, więc... To dobrze. Bo nie chcę tak szybko zakończyć. Tego jakby uciekam przez to, że nie chcę zginąć jakoś. Bo on może być na przykład jak bardzo jakiś dobry, albo taki w połowie dobry, że on może być dobry albo nie. Tylko obawiam się tego, że on może być dobry i po prostu nie chcę się z nim bić, żeby tak szybko nie zakończyć tego challenge. Ale ja nie wiem, czemu to jest zamknięte? Szkoda, że to jest zamknięte, bo tak bym sobie zdobył tego.
Tutaj jest Avenger i tam jest ta skrzynka. Tego. Ironmana. Ale a ja mogę używać rotate'u. Jakby w sensie ym, tych nóg Ironmana mogę używać, ale ich nie ma, bo to nikt ich niby nie zostawił. Okay, czyli to jest jedyny prawie, to jest praktycznie już jedyny środek transportu w Fortnite. Jeszcze jest samochód, jetpack, ale nie wiem, czy jetpack jest w grze jeszcze. No i co jeszcze jest w grze? Oj, ziomek. To będziemy... Wow! Jaka ta piła ma... Co tu się dzieje? Się. To jest złoty auk. Nie, to jest szary, dobra. Napiszcie w komentarzu, no, no, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich challenge'ów z Fortnite tego typu. Że na przykład jakaś jedna broń, czy coś. Aha, użył mi się dash, kiedy ja nawet nie kliknąłem z tego. Skopa, dobra, to wziąłem jakiś przyniósł macy, więc dzięki. Obił mnie trochę, ale to trudno. No dobra, tarczą, która autoceluje. A, już zwróciło mi się wszystko dosłownie. Jeszcze wyszłem na plus. Bo nie dość, że mi gościu przyniósł macy, to... Co jest? Jakiś... Aha, ja sobie czaszki zmarnowałem. Dobra, jedną, to muszę oszczędzić tą czaszkę. Tyś ten. A ja mogę ich obić, bo ja mam taką jeszcze zadanie. Nie jest to inspirowane jakimś zadaniem na przykład, bo mam takie zadanie, żeby piłą obić. Ale to po prostu... Ja po prostu sobie chciałem zrobić jakiś challenge. Wiem, kroki. Ale to chyba ten bot miał takie. Nie, to już jest, to jest jeden bot. Albo jakiś ziomek, no to był bot. Siema. I to nie będzie takie trudne, bo ta piła bije po siedemdziesiąt pięć. Ostatnio z ziomkiem przegrałem, dlatego że gościu sobie po prostu nie skolapsował piłą, bo tak wjeżdżał. To jest takie szybkie, to rozwa... Ej, tutaj jest kampa. O nie, tutaj są bronie. O, no i super. Tyle z moich czaszek było. Te czaszki by mi się przydały później. <clears throat> No i gościu mnie tak skolapsował piłą, no i tyle. I mnie zabił. Bo ja nie miałem szans. Ja miałem... Ja miałbym czwartego wina z rzędu, ale co się stało? Nie, musiałem skolapsować i mnie zabić. Bo ta piła jak się tak bije, to ona, to ja lecę w y, różne kierunki. Gościu będzie miał działko, co co najwyżej będzie mógł mnie trochę jakoś obić. O. Ale to też dziwnie tak bije, więc... Też nie wiem, dobra, po co ja tu wchodzę, jak ja nawet nic nie potrzebuję. Ja po prostu powinienem fragować, ale tu nikogo nie widzę. Ja też nie chcę jakoś paść, bo to ma dopiero, ten film ma dopiero dwanaście minut. Nie całe nawet, więc chcę chociaż, żebym miał piętnaście. Ale ja mam piętnaście osób już tylko. Gościu ma dwa medaliony, okej. Na pewno nie będzie łatwo. No ja prawie nigdy nie mam gościa, który ma dwa medaliony, ale jak nagrywam to oczywiście. Mam sześć spleszy, mam wszystko full w ogóle.
Jak ktoś mnie zabije, to będzie takie... O nie. Takie challenge, że ja challenge robię. No dobra, trudno. Jeśli ktoś mnie zabije, nie będzie miał leczenia, no to będzie miał na pewno po, po mnie, po moim kij, po mnie. Po zabiciu mnie, po zabiciu mnie. Tego, że ja mam trzy, ap-, trzy apteczki, sześć spleszy, full szampan. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja cię nie chcę bić. Ten film ma za mało, za mało czasu. Ten film, co, więc ja jadę stąd. Nara. O nie, o nie, o nie, tu nie ma jak wyjechać. Tragedia. Panika gaming. Dobra, nara. See ya. Ja uciekam od nich. Ja się nie chcę z nimi bić. To jest jakiś w ogóle ziomek. Nie dojeżdżam, we mnie strzela. Ja nawet się nie skapnąłem. Dobra, ja gdzieś tu pojeżdżę. Jakieś leczenie by się przy-, chociaż ja mam full leczenia. A ja sobie zostawić trochę na później, chociaż nie muszę mieć. Chociaż... O, ziomek. Wow, auto go prze-, potrąciło. Misję wykonałem. Rrrm. A może tutaj coś jest? Nie, nie, tutaj. Tutaj, tutaj, dobra. Dawaj mi biga i będzie git. No dobra, no tyle, teraz tego mojego biga mi drop. Tyle mi dali tego biga, że aż w ogóle. No bo tutaj są, tutaj też są beczki. Nie, tu nie ma beczek. Okej, okej. No co jest? Mi się piła zbugowała w podłodze. Ta piła w ogóle ma jakieś dziwne takie bugi moim zdaniem. Ona się tak dziwnie jakoś buguje. Nie rozumiem. O, grzybki. O, jeszcze to! To też mi daje kewa. No i dobra, no i mam prawie full kewa. Brakuje mi dosłownie... Tu będzie jeszcze beczka właśnie. Jeszcze na górze może być beczka, z tego co pamiętam. Chyba tu gdzieś jeszcze była. O! Mam full. O kurde, myślałem, że będę miał dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, jadę stąd. Tylko wezmę sobie moje auto. Bo nie chcę tutaj zostawić śladów, że tu byłem, więc wezmę tu sam, ten samochód. A dwa zero mam. siedemset, sto i sto. Więc mam dwa zero na końcu. I, ale ten film trwa już czternaście minut, więc już jest git. Nie wiem w sumie, co? Nie wiem, jakiś jeszcze jeden nagrać w sumie film z tego. O, czaszki są! Idealnie zone jest na czaszki, więc sobie wezmę. Nie, ba-, nie bardzo mi są potrzebne. Oj, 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 medalion. Nie, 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 nie. Ja trochę odpuszczę w sumie. Oj, oj, oj. Chociaż, no to chociaż to pięć chcę przeżyć, więc ja sobie ucieknę. Ma jeszcze skaner. O, tutaj jest bot do skanowania. Oho, ho, to będzie dobre. Ja to wezmę. Jeszcze nie wiem, czy mi się zapłaci, bo ten bot zginie po czterdziestu pięciu sekundach, ale dobra. No bo nie no, żartuję, ale dobra. To jest ten ziomek? Nie zapomnij się. O nie, on tu idzie, on we mnie chyba strzela.
Strzela we mnie? Nie wiem, ale biorę tego ziomka. Chodź tu. Dawaj, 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 dawaj. Co ty masz? Ty masz karabin, ale ja nie chcę od ciebie karabinu. Ja chcę cię wziąć! No, chodź. Siadaj do mojego samochodu. Dawaj do mojej fury się pakuj. Dawaj, chodź. Jadę. Nara, nara. Um, jest nie super jakoś, ale dobra. Trudno. Mam... O, idź sobie auto zatankuj. Fajnie jest. Mam full leczenia i full w ogóle. Wszystkiego i mam jeszcze przy okazji bota, który skanuje. To ten bot się wywali, a ja tylko golda zmarnuję. Ale dobra, ten i tak się sezon kończy, więc ja nawet tego cztery tysiące sześćset golda nawet jeszcze... Ja nawet nie wydam tego golda przez ten sezon. Mi jeszcze pewnie zostanie stysiak na koniec sezonu, więc... W sumie to mogę inwestować, a tu nikogo nie ma. Dobra. <gasps> Dobra. W sumie to mogę pojechać tu, do strefy, okej. Ale muszę ominąć medalion oczywiście. Film trwa, trwa szesnaście minut, ale ja chcę jeszcze pożyć, bo ja nie chcę tak szybko padać. Chcę, żeby ten film miał około dwudziestu, raczej nie wydaje mi się, żeby to miało dwadzieścia. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem. No i w sumie to tyle. I no... No nie, możecie napisać jakiś komentarz, że może jakiś pomysł na następny odcinek z Fortnite, albo jakikolwiek odcinek inny. Coś takiego możecie napisać, jakiś pomysł, ale dobra. Gdzie jest mój bot? A, on został w samochodzie. Aha, pozdro. Dobra, posiedzimy sobie tu. Ja nie mam nic na dale. Czemu ja tak zrobiłem? Po co? Sobie macy zmarnowałem w sumie. Znając tego. Po co ja sobie tak zrobiłem? Przecież i tak muszę się bić na blisko, więc... Oj, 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 a ja miałem tam piłę, ten. Mogłem sobie wziąć... Dobra, mam full max. Już sobie odrobiłem prawie max. Dobra, nie, to w sumie po co ja tam to zbudowałem? Dobra, tam będzie takie coś, że może tam jestem, ale nie, tam naprawdę mnie tam nie ma. Chociaż tam jest to do tyłu. I tutaj był bunkier, tutaj jest bunkier nawet. Myślałem, o, o, to jest samochód kogoś. A jakby ktoś siedział w tym samochodzie teraz na przykład? Nie, to będą ja, jak ktoś tu się... A, nikogo tu nie ma. Oj, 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 jak to mi zabierze H P, to jestem idiotą. Nie jestem. Mój bot chyba jest. Mój boto chyba zabrało. Czekaj, tam jest skrzynka. W sumie to tyle jest tutaj ciekawego. Tylko skrzynka. A jacyś ludzie może. Jakby wiem, że się tu biją. Znowu czaszka. Wiem, że się biją, ale ja nie chcę tak bardzo w nim wlatywać. No ja nagram jeszcze jeden film. Challenge, więc... No nie, no jakbym wziął to chętnie. I co? I to się rozwali, jak ja tutaj coś postawię. Okej, nie wnikam. Myślałem, że to się nie rozwali, tak szczerze mówiąc. No i top pięć. O, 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 coś tu jest. To, to coś jest pode mną, więc ja na niego schodzę.
Jestem u niego w boksie! Jest, zabiłem go! Ja ledwo przeżyłem. Med. Okej, okej. Jest świetnie, dobra, kill. Jakiś taki poważny ten ziomek już. Mogę z piły znokautowałem. O, weźmiemy sobie to. O nie, jakie on miał itemy! Ale bym to wziął, chociaż jedno, ale dobra. Co by zostawić, co zostawić? Apteczkę? Chyba apteczki zostawię, bo nie wiem, czy mi się przydadzą tak bardzo. Albo nie, dobra, niech będzie to. Nie, to, to, to. Nie to, to. O, no tak. Dobra, mam jeszcze kolejny rotate, więc mam dwa rotate w sumie. Okej, ja sobie wracam tu na górę, bo tu fajnie było. Dopóki tamten ziomek nie przyszedł. A jeszcze miałem sobie czaszki wziąć. Dobra, trudno. Nie wiem teraz, jak można wejść. Mogę miotłą w sumie. Poczekać mogę na miotłę. Dobra, i to ma dziewiętnaście minut. Okej, dobra. Trudno. I możecie tak, napisać w komentarzu, jaki ma być kolejny, yy, kolejne wyzwanie i ja sobie nagram jeszcze film, i więc najwyżej jak napisaliście wyzwanie, które ja nagram, bo ja za chwilę jeszcze nagrywam kolejny film. Niech ten bot do mnie przyjdzie. Proszę. No i ja nagrywam za chwilę kolejny film z Fortnite, więc napiszcie jakiś pomysł, a jak zrobię akurat ten pomysł, to, to trudno. Nie, tutaj jest ten bot. Jest ten gość, który jest... To jest najlepszy ziomek, jaki jest chyba na serwerze obecnie. Ja bym lekko uciekł. Zobaczymy, gdzie będzie strefa. Strefa jest tam, więc ja tam uciekam. Uciekam w tamtym kierunku, gdzie strefa. On raczej mnie na razie tak szybko nie dogoni, więc najwyżej jak będzie chciał mnie zabić, to ja sobie ucieknę miotłą, bo ja mam miotłę, a on nie ma pewnie. On na pewno nie ma. On idzie tak, jakby szedł normalnie, że jakby bie- on biegnie. Chyba, bo on idzie jakoś wolno trochę. Chociaż teraz jakoś przyspieszył. Ale może dlatego... O, ktoś do niego strzela. To pewnie zostałem... Ja na niego pewnie zostanę, bo tu jest jakiś pewnie bot. No i bot... A nie, bo on mi bota chyba zabił. Może, nie wiem, czy to on mi zabił bota. O nie, on to za chwilę... On tam jest, ja go widzę. On jeszcze mi bot go zeskanował. Strefa pójdzie do przodu, więc ja sobie pójdę najwyżej na górkę. No i, no i tyle z mojego bota. O, nie zeskanował mnie, on siedzi tam. Ale nie wiem, czy on mnie nie widział. On mógł mnie widzieć. Jak ta strefa pójdzie na tą górkę, to ja tam polecę. Miotłą, ale na razie trzymam to, bo on jeszcze tutaj się wbije jakoś niepotrzebnie. Jest tam, stoi tam, widzę go. Dobra, dwadzieścia minut jest. dwadzieścia jeden minut nawet. Ojeju, ja to nigdy takiej długiej rundy chyba nie grałem. Chociaż może, nie wiem.
No tam jest, nie? Jest. O, nie ma. Chyba się schowałem. I to w ogóle wejdzie kur, na tą górkę strefa? Nie zapowiada się chyba. Chyba nie. O Jezu, jak ja mam daleko z tego. Wejdzie, dobra, będę tam. Wejdę tam. Tylko najpierw zobaczę, gdzie kolejny zone będzie. Najwyżej tam polecę, a najwyżej polecę w stronę bardziej... Co? Ale gdzie jest ten chłop ostatnio? Bo tu jest jeszcze jeden ziomek został. Nie wiem, się zdawało, ale to nie on. To idzie chłop. On jest tutaj! On się tutaj wkręcił. Kolejna strefa? Tam. Lecę twardo. On będzie do mnie strzelał, on będzie do mnie strzelał, nie strzela do mnie. A ja się chowam za drzewem. Może mnie nie zobaczy. On idzie już do strefy? Nie, on nie idzie. Od razu. On po prostu chwilę czeka. A może on na tamtego ziomka czeka. I my idziemy na raft. Dosłownie na rafta idziemy. Okej. Spoko. Ja może go zabiję. Znaczy, tamten chłop mnie prawie zabił, no ale... Przez to, że on budował tak bardzo. A ja... Ja grałem... Wtedy to... Gdzie on jest? On tam nie jest. On tam zeskanował coś. On tam jest gdzieś. Widziałem skaner tam. Gdzieś tam jest, dobra. Ja buduję się w strefie. Dobra, tutaj jest strefa. Nie, tutaj jest jakieś drzewo. Co tu robi to drzewo? Rozwalam je. Rozwaliłem, rozwaliłem. Nie wiem, po co ja się tak zbudowałem. Ja powinienem w niego wjechać. Bo ja nie mam nic poza piłą. Ja w ogóle gdzieś... On tutaj się zbudował. No ja nie mam jak w ogóle, w ogóle coś mu zrobić. Niech tylko zacznie do mnie strzelać. Ja nawet nie pikuję. Po co ja mam na niego pikować, jak ja mam tylko piłę? To jest chłop, do góry idzie. Nie, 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 nie. On tu metal wall sobie zbudował. Ja za chwilę sobie wyjdę, no spokojnie. Ja nie mam czym się stresować tak w zasadzie. On do mnie strzela, czy do, do niego? Do mnie się strefa idzie. Chodzi gdzieś pode mną. Nie, on jest nade mną, ojeju. No nie, myślałem, że on jest pode mną. Dobra, ja się ruszę dopiero jak tu będzie gdzieś, on mógł mnie zacząć, gdzieś tu. I on też ma miotło, ten ziom. Ten ziombel. Jest strefa? Idzie, idzie, idzie. Lecę, lecę, lecę.
Do mnie to on tu, to on tu jest, on tu jest, dobra. Się tutaj wybudowałem jakoś, śmiesznie. Nie wiem, czy to mi coś da. Nie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie. Od, od razu panika. Ja muszę do zona. Dobra, trudno, trudno. Chwilę tu przeczekam na razie. Ja nie wyjdę, ja nie wyjdę. Strefa mnie udusi. Dobra, ja, ja zginąłem, ja zginąłem, ja zginąłem. Ja mam, dziesięć, ja mam sto dwadzieścia H P. Dobra, nie wiem. Nie wiem, co ja zbudowałem, nie wiem, co ja kliknąłem, ale coś kliknąłem. To jest trochę źle, więc dobra, buduję jakąś panikę. Panika box. Apteka, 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 apteka. On będzie teraz do mnie spamował. O nie, to nie przemyślałem tak, że będzie taki mecz. Strefa, strefa! Nie, miotła. Miotła, miotła! Jest, jest, jest. Nie, nie, jestem na żywy. Nie jest, nie jest, nie jest. Nie. Nie wiem, co się dzieje. Nie, tu jest ziomek obok mnie. Ja nie wiem, co zrobić. Co ja mam odwalić? Ja nie przeżyję! Ja nie przeżyję. Na full boxik. Okej, mam boksa, mam boksa. Okej, dobra, ja będę sobie tak stał. Nie, no to jest jakiś najbardziej skomplikowany mecz w moim życiu, no. Splash. Góra! Lecę, lecę, lecę. Latam, latam. O kurna, leciałem tu. Nie, jestem tu, jestem tu, jestem tu. O kurde. Skomplikowany mecz w moim życiu najbardziej. Tutaj obok mnie jest strefa. Zamyka się, ja lecę. Ja muszę lecieć. Żyję, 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 jestem obok ziomka, jestem obok ziomka. On mi się tu otworzy, ja to wiem. Mam panikę, ja mam panikę, okej. Jakim cudem to przeżyłem? Dobra, jestem, żyję. Przeżyłem. Oni się tu budują. Jestem tu, jestem tu, jestem tu. Dobra, jest, jest, panika, panika, panika jest. Strefa od razu idzie. Nie ma chwili zawahania, ja muszę iść. Bo ja się na tym ziomku zbudowałem. I teraz muszę się znowu zbudować. O kurde, o kurde, ale dostaję, ale dostaję, ale dostaję. Dobra, nie mam szans. Nie mam szans, nie mam szans. Nie, on tu jest, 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 tu jest mój samochód. To jest jakiś Lambo. Nie mam szans, dobra, drugie miejsce. Kurde, on był na strzała tą piłą. Ja nie mogę. Dobra, kończę ten film. Nara.